Halo, halo, witam bardzo serdecznie w ultra szybkim poradniczku. Dzisiaj wam pokażę dokładnie, jak zdobyć skarb z playlisty jesiennej, serii 9. Słuchajcie, już wam pokazuję. Podpowiedź skarbu. Challenger śmieje się ostatni i zostawia oponentów w tyle. Słuchajcie, musicie mieć jednego z trzech challengerów do dyspozycji, które tu macie, mam nadzieję. Dokładnie który? Już wam oczywiście pokazuję. Dodge Challenger SRT Hellcat, Dodge Challenger RT i Dodge Challenger SRT Demon, którego obecnie używam. Tu się akurat nie pokazuje. No i słuchajcie, musicie go zrobić jakiś tam może tuning pod przyspieszenie, pod coś, na co nada się na wyścig drogowy. Oczywiście wyścigi drogowe na mapie są 3. Ja wezmę sobie ten standardowy na mapie Meksyko. I słuchajcie, weźcie sobie drivatary na najniższym poziomie trudności, żeby nawet się nie musieć męczyć, cokolwiek robić. Ja to mam jakikolwiek nawet tam tak naprawdę nie wiem, tuning, obojętnie, taki chyba własny na zwykłe wyścigi drogowe. Na najniższym poziomie trudności macie turysty, gdzieś drivatarów, możecie sobie po prostu, no mówię, nacisnąć jeden przycisk i sobie po prostu to przejechać do przodu. Tak mi się bynajmniej wydaje, z tego co widziałem, więc na ogół jak to drivatary na najniższym poziomie trudności właśnie działają. Dobra, weź mi już tutaj proszę załaduj, a my jedziemy, wam jeszcze nawet pokażę, że tutaj mam niski poziom ustawiony. Gdzie to jest? Proszę bardzo. Turysta. I lecim, żeby to zobaczyć, jak tutaj wyszło. Nie powinno być raczej większych problemów. No, słuchajcie, no tak to właśnie będzie wyglądać, po prostu ich wyprzedzicie, więc na luzie zupełnym. Dobra, już do końca. Procenty szybko wchodzą. I jesteśmy na samym końcu. No, takie bardzo tutaj ekscytujące te wyścigi drogowe, muszę też przyznać, są. Dobra, mam nadzieję, że tutaj się wszystko pojawi tak jak należy. Poszukiwanie skarbów, proszę bardzo. Czy jest z nami powiadomienie? Oczywiście, że jest. Wyzwanie skarbów ukończone. Słuchajcie. Proszę bardzo. Tutaj się nam gdzieś na innym lotnisku pojawia tutaj skarb. Ja oczywiście się tam teleportuję, żeby dokładnie wam pokazać, gdzie on jest. Mam nadzieję, że nie będzie zbugowany, chociaż tutaj wam nie daje tutaj pod względem poprzedniej playlisty sobie dużych szans. Słuchajcie, tutaj macie podpowiedź, jeśli was to interesuje. Gdzieś mniej więcej to gdzieś znajduję. Ale ja wam pokażę oczywiście, gdzie dokładnie pojechać. Muszę się tylko rozejrzeć. Dobra, chyba wiem gdzie.
Wydaje mi się, że skarb powinien się znajdować tutaj. Dokładnie tak, dokładnie w tym miejscu. Słuchajcie, oczywiście <laughs> ja gram na wersji PC-owej, bo wcześniej też o tym nie wspominałem. Na wersji na Xboxach czy PlayStation, ogólnie na konsolach typowych, ten skarb raczej się znajduje. Niestety ja gram na PC-cie, czy to na wersji Steamowej, czy na wersji Microsoftu, no będzie z tym oczywiście problem. Twórcy tego nie zrobili, nie wiem, czy to w ogóle zrobią, nie wiem, czy będą w ogóle mieli zamiar to zrobić, no ale słuchajcie, dla osób przynajmniej, które są z konsoli, będą wiedziały, jak to dokładnie już zrobić. No, dla was niestety już bardziej nie pomogę, tutaj ten skarb jest i tak to się no, też prezentuje. Dobrze. To było tak naprawdę wszystko ode mnie. Mam nadzieję, że dla tych, którym to się uda normalnie to zrobić, no to będzie w porządku, a dla niektórych to się nie da. No słuchajcie, no nie przejdziemy przez to. Dobrze, nie lecę. Dziękuję wam oczywiście bardzo za oglądanie. Na razie, hej, cześć!